Mistrzostw zgłosiły się trzydzieści dwie drużyny, które boje eliminacyjne rozpoczęły w sześciu grupach. Drużyny rozegrają w sumie około stu meczy. Finał przewidywany jest na trzydziestego do trzydziestego pierwszego stycznia. Drużyny w eliminacjach grają dwa razy piętnaście minut, w finałach dwa razy dwadzieścia. Szlagierem niedzielnych spotkań był mecz pomiędzy Kiślotransem a Gwizdkiem. Spotkanie to sędziowali panowie, jako główny Andrzej Urban i liniowy Janusz Ostrowski. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem Kiślotransu siedem do jednego. W zwycięskim zespole grają dwaj uczestnicy Mistrzostw Świata z Hongkongu w mini piłce nożnej Krzysztof Mikołajewski i Andrzej Antos.
Panowie, powiedzcie, jak to było.
Przede wszystkim e, zacznijmy od tego, że wyjazd doszedł do skutku dzięki zbiegowi okoliczności, ponieważ nasza narodowa reprezentacja pojechała na eliminację przez przypadek, tak to trzeba nazwać. I nikt chyba nie wierzy w to, że zdobędziemy awans do finału. Natomiast sam wyjazd na pewno był atrakcyjny. Sądzę, że zrobiliśmy dużo, ale nie na tyle, żeby być zadowolonym, ponieważ były szanse, żeby osiągnąć lepsze miejsce. Niestety atmosfera w drużynie, znaczy nie tyle w drużynie, co chodziło o osobę trenera. Zaszło nieporozumienie i nasz wspaniały szkoleniowiec Krzysztof Sobieski nie mógł z nami jechać i na jego miejsce został powołany zupełnie inny trener, który moim zdaniem do tej roli się nie nadawał. A poza tym wyjazd atrakcyjny na pewno, nowe znajomości, piękny kraj. Tyle ode mnie, może Andrzej coś jeszcze powie.
Trzy miejsce, piąte, ósme. Jest to na pewno sukces. Czy jest szansa na poprawienie tego miejsca i na, żeby być jeszcze lepszym?
Uważam, że jest to bardzo duży sukces, chociaż pod tym względem, że byliśmy jedyną amatorską drużyną. Pozostałe drużyny mają w swoich krajach ligi zawodowe i na co dzień grają. My przygotowaliśmy się dwoma zgrupowaniami do mistrzostw, pięcio- i ośmiodniowe zgrupowanie mieliśmy w Cetniewie. I uważam, była bardzo duża szansa. No tak jak Krzysiek zaznaczył, może jakby był Krzysiek Sobieski z nami, może było to inaczej. Trenerowi Góralowi zabrakło doświadczenia, nigdy nie miał kontaktu z tą małą piłką i było to duży, duży po prostu minus.
Minus.
Ale uważam, że musimy walczyć. Jest po prostu teraz, żeby nie stracić tego kontaktu z tą ścisłą czołówką, musi się coś zmienić. Przede wszystkim muszą jakoś powstać zasady preferencyjne dla tej piłki, mini piłki nożnej.
Tak.
Pan Plater powiedział, że najdłużej za dwadzieścia lat ta mini piłka będzie bardziej popularna od tej jedenastoosobowej. I duży nakład finansowy FIFA kładzie na rozwój tej dyscypliny sportu.
Życzę powodzenia i kontynuacji tak udanej kariery.
Dziękuję bardzo. Jeszcze chciałem ze swojej strony podziękować przede wszystkim y, wszystkim tym, którzy nam pomogli, między innymi naszym wspaniałym zawodnikom <clears throat> z Wiślotransu, bo to dzięki nim w sumie pojechaliśmy na te Mistrzostwa Świata i to, dzięki, i to im właśnie dedykujemy to piąte miejsce, piąte, ósme miejsce.
Kolegom z Kiślotra.
Dziękujemy pięknie.
Dziękuję.